Trzymam cię za rękę, nic nie trzeba mówić. To, co niewypowiedziane, w oczach się maluje. Z tobą przejdę góry i przepłynę morza. Tylko z tobą przyszłość w sercu rysuję. Deszczowe dni na mojej chmurze, twarz twoja jak słońce, każdy smutek zdmucha. Z tobą każda chwila to magii blask. Nic nas nie zatrzyma, nic nie zamruka. Tylko z tobą chcę iść przez świat. W każdej chwili czuję, że mam największy skarb, niech każdy wie. Tylko z tobą to wszystko ma sens. Kiedy wiatr zdmuchuje nasze plany, ja trzymam cię mocno jak anioł cichy. Wspólnie marzymy o tym, co przed nami. Tylko z tobą w sercu mam te ciche sny. Deszczowe dni na mojej chmurze, twarz twoja jak słońce, każdy smutek zdmucha. Z tobą każda chwila to magii blask. Nic nas nie zatrzyma, nic nie zamruka. Tylko z tobą chcę iść przez świat. W każdej chwili czuję, że mam największy skarb, niech każdy wie. Tylko z tobą to wszystko ma sens. Tylko z tobą chcę iść przez świat. W każdej chwili czuję, że mam największy skarb, niech każdy wie. Tylko z tobą to wszystko ma sens. Kiedy wiatr zdmuchuje nasze plany, ja trzymam cię mocno jak anioł cichy. Wspólnie marzymy o tym, co przed nami. Tylko z tobą w sercu mam te ciche sny. Kiedy wiatr zdmuchuje nasze plany, ja trzymam cię mocno jak anioł cichy. Wspólnie marzymy o tym, co przed nami. Tylko z tobą w sercu mam te ciche sny. Tylko wiatr zdmuchuje nasze plany, ja trzymam cię mocno jak anioł cichy. Wspólnie marzymy o tym, co przed nami. Tylko z tobą w sercu mam te ciche sny. Pod gwiazdami chodzimy nocą, nie ma słów, a serca szepcą. Każdy krok to rytm wspólny nasz. Tylko z tobą chcę iść przez świat.
Tylko z tobą chcę iść przez świat. W każdej chwili czuję, że mam największy skarb, niech każdy wie. Tylko z tobą to wszystko ma sens.